Przed nami majówka. To czas na wypoczynek, uśmiech, może już pierwsze nieśmiałe spotkania z przyjaciółmi czy rodziną, ale to także czas na refleksję nad tym, co w naszym życiu narodowym jest ważne. Przypominają nam o tym daty, przede wszystkim rocznica Konstytucji 3 maja, ale także wigilia tego święta, jakim jest od kilkunastu lat święto flagi Rzeczypospolitej Polskiej. Myślę, że to jest dobry moment, żeby pomyśleć o tym, co nasze wspólne, ważne, polskie, wywiesić flagę, oczyścić te barwy i przypomnieć sobie, może przypomnieć sobie właśnie z dzieciństwa różne takie wzruszające chwile, kiedy wspominaliśmy właśnie, jak wyglądają symbole narodowe. Dla mnie osobiście jest taki wierszyk dziecinny, który być może warto sobie właśnie tego dnia przypomnieć. Flaga powiewa, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze jest biel i czerwień. Czerwień to miłość, biel serce czyste. Piękne są nasze barwy ojczyste.